Dzisiaj rozwiążemy pięćdziesiątą trzecią stronę ćwiczeń. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, żebym wiedział, że oglądacie te materiały i są Wam przydatne. Także zaczynamy od zadania dziewiątego na stronie pięćdziesiątej trzeciej. Pokoloruj wskazane części prostokątów. pięć dwudziestych czwartych, mamy sześć, mamy cztery, czyli w jednym kwadracie, czy prostokącie jest, mm, są dwadzieścia cztery kwadraciki. Także żeby zrobić ten przykład, malujemy pierwsze pięć z nich, na przykład te. Teraz tak, tu mamy trzy dwunaste. Żeby podzielić to na dwanaście równych części, skoro w tym jeden kwadracik była jedna dwudziesta czwarta, to tutaj dwanaście równych części możemy podzielić tak. Mamy sześć kolumn, cztery wiersze. Jeżeli podzielimy to sobie na takie części, sześć razy dwa to dwanaście. No i teraz musimy pomalować trzy nasze prostokąciki, które wyznaczyliśmy. O, trzy. Już bez tego. I teraz tak, mamy pięć szóstych. Żeby podzielić to na sześć części, mamy sześć kolumn. W takim wypadku dzielimy to na sześć kolumn. Mamy sześć równych prostokątów. No i teraz musimy pomalować pięć z nich. Czyli pozostawić tylko jeden niepomalowany. I gotowe. Dobra, przechodzimy do kolejnego przykładu. Pokoloruj wskazane części figur. Zaczynamy od koła, koło dzielimy równo na pół i malujemy pół koła. Teraz tutaj mamy pomalować jedną czwartą. Te części wyglądają na równe. Także musimy pomalować jedną z tych czterech części. Załatwione. Zaczniemy na razie od tych prostszych przykładów. Teraz tak, tu mamy pomalować trzy piąte. Widzimy, że tutaj mamy pięć takich samych figur. Czyli żeby zrobić to dobrze, to musimy pomalować trzy z nich. Dobrze. Teraz mamy kwadrat. Żeby kwadrat podzielić na cztery części, to musimy go równo w połowach przeciąć na pół. Mamy cztery części, więc musimy jedną pozostawić niepomalowaną, a pozostałe trzy malujemy. Teraz tutaj mamy trójkąt. Żeby podzielić trójkąt na pół, rysujemy na dwie części, rysujemy kreskę i malujemy jedną z połów. Teraz koło, żeby koło podzielić na cztery części, dzielimy tak samo jak kwadrat. Dwie kreseczki, jedną zostawiamy wolną, pozostałe trzy zamalowujemy.
Teraz dzielimy tutaj to na... E, mamy prostokąt. Prostokąt, żeby podzielić na cztery części, to musimy ją podzielić na pół i teraz to, co zostało, również na pół. Trzy mamy zamalować, jedną zostawić wolną. Gotowe. Teraz mamy nasz kwadrat. Kwadrat już wiemy, żeby podzielić na cztery równe części, musimy podzielić go w połowach. No i teraz to, co nam zostanie, możemy również podzielić na połówki. I dzięki temu mamy osiem równych części. Skoro mamy osiem równych części, musimy zamalować trzy. To to są trzy części do zamalowania, trzy ósme. No i mamy przykład dwie trzecie. Tutaj musimy to podzielić na oko, czyli robimy w ten sposób. No i zamalowujemy dwie części. Trzecia zostaje wolna. No i mamy dwie piąte teraz do podzielenia. I teraz, żeby to zrobić, musimy to podzielić na pięć równych części. Także jesteśmy w stanie zrobić to mniej więcej na oko w ten sposób. Mamy cztery kreski, pięć części, więc dzielimy to na... zamalujemy dwie z pięciu. Dobrze. Przechodzimy do kolejnego zadania. Pokoloruj wskazaną część elementów zgodnie z instrukcją i zapisz, jaką część elementów nie została pokolorowana. Ja będę tutaj przy każdym z nich stawiał albo kreseczkę, albo iksik i w ten sposób będą to oznaczały poszczególne kolory. Zamalowujemy czerwone, kres-, e, czerwone kształty. Zamalowaliśmy cztery, jeden niebieski, białych zostało nam pięć z dziesięciu. Zielone i żółte. Zielone zaznaczamy pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Żółtych mamy jeden, czyli białych został nam jeden z siedmiu. Niebieskie i czerwone. Niebieską zaznaczamy jedną, czerwonych pięć, dwa, trzy, cztery, pięć. Także zostało nam sześć z dwunastu. I tak samo tutaj fioletowe i szare. Fioletowe mamy trzy, szarych mamy pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć czternastych. I przechodzimy do kolejnego zadania. Na tej stronie to już wszystkie. Także dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, żebym wiedział, że te materiały Wam się podobają, korzystacie z nich i nagrywał kolejne. Pamiętajcie też, że w opisie do filmu znajdziecie link z możliwością pobrania całych rozwiązanych ćwiczeń. Dzięki, do usłyszenia w kolejnym odcinku.